W sezonie nie dałby wam nic, bramka na czterdzieści osiem sekund przed końcem, chyba święta będziecie mieć wyjątkowo udane, mimo tego, że ostatnie miejsce w tabeli.
No bardzo udane, na, na samą myśl, że takie, takie emocje, do tej pory jeszcze mam dreszcze, ciarki. No chwała chłopakom, żeśmy podjęli walkę, bo w pierwszej połowie to tak wyglądało nieciekawie. Szliśmy na jeden zero, ale nie zasłużyliśmy na pewno na to prowadzenie. Ale w drugiej połowie już pokazaliśmy charakter, no i udało się zwyciężyć. Święta będą fajne, spokojne i walczyć. Jesteśmy dalej w grze o utrzymanie. Znaczy w futsalu nie można powiedzieć, że, <laughs> że ktoś lepiej grał piłką i przegrywa mecz, no bo tak, takie założenia taktyczne mieliśmy, bronić się, walczyć w obronie i to poskutkowało. Wiedzieliśmy, że jak dobrze będziemy bronić, na pewno coś z przodu wpadnie i wygramy mecz. Znaczy my zawsze gramy o trzy punkty, raz to wychodzi lepiej, raz gorzej. No ale teraz chłopcy od dwóch meczy pokazują, że potrafią grać piłkę, potrafią wygrywać, strzelać bramki i to naprawdę cieszy, bo tym bardziej, że stracimy mało bramek, bo z Akademią naprawdę straciliśmy dwie, bo później zaryzykowaliśmy. W przeciągu tej rundy tracimy mało, ale też mało strzelaliśmy i stąd chyba te miejsce w tabeli. Punkt to jest jednak punkt, może jakbyśmy wygrali następne dwa mecze, no to tego punktu mogłoby braknąć. No to, to nie była ostatnia kolejka, która zależała, które by zwycięstwo zależało o spadku czy utrzymaniu. No, zaryzykowaliśmy, nie, nie, nie powiedziałbym, że zaryzykowaliśmy, graliśmy normalnie, tym bardziej mając pięć fauli na koncie.
Dobry mecz z Akademią, dobry mecz dzisiaj z Clearexem. Nie dało się tak całą rundę, czy to jeszcze doświadczenie, brak doświadczenia waszych zawodników?
Znaczy tu tych młodych chłopaków to jest bardziej dyspozycja dnia i jak z Tychami, nie wiem, byliśmy przestraszeni chyba tą presją, która nam towarzyszyła, tak teraz już chłopcy chyba uwierzą w siebie i potrafią z każdym wygrać. Podejrzewam, że jakbyśmy dostali Tychy jeszcze po tym meczu, to chłopcy by chyba ten mecz się wygrali.
Przed wami kolejny wielki mecz, tym razem Wisła Kraków, grająca chyba najlepszą piłkę w Polsce. Będą, będą, będą chyba obawy.
Znaczy wyjdziemy na mecz i spróbujemy się zaprezentować jak najlepiej. Będziemy grać o trzy punkty, bo co to ma za sens wyjść na mecz i dobrze zagrać. Chcemy grać o trzy punkty, bo ten sport by nie miał sensu, jakbyśmy tylko wychodzili z założenia, żeby jak najmniej przegrać. Zobaczymy, co to będzie. To jest futsal, wszystko się może zdarzyć. Możemy zamurować na zero zero i tak jak dzisiaj w ostatniej minucie może wpaść bramka. No nie wiadomo, jak to będzie.
Ekstraklasa dla Rudy Śląskiej wciąż całkiem realna.
O, bardzo w to wierzę i mam nadzieję, że tak będzie.